Gdy przyszłość ludzkości wisi na włosku, tylko dwaj bohaterowie mogą nas ocalić. Nie ma opcji, żeby takie jak my dwa herosy mogły to spartolić. Monolit Films przedstawia. Cześć, jestem Petunia. Wymyślam Smaki w fabryce gumy do życia. O, daj spróbować! A wy co porabiacie? Jesteśmy zgraną ekipą twardzieli w starym stylu. Pora na ostatni etap kosmicznego planu. Wkrótce to wszystko będzie moje! Tu się wykręcają jakieś wiezierskie numery. Biorę sprawy, kacze łapy. Co my teraz robimy? Co my teraz zrobimy? Będziemy walczyć. Może nie jesteśmy do tego stworzeni. Ty jesteś Cichor, a ty Mądralińska. No ja... Ja jestem zdrowożrnięty! Sorki, ale w jedności siła. Razem damy radę. Czas się ich pozbyć raz na zawsze. Jestem pewien, że pancerna szyba powstrzyma stwora. Szkoda, że ta nie jest pancerna. Ja! Dafi i Porki! No nic nie jest straszne! Spróbuj tego! Coś to ode mnie! Prosie w kosmosie! I kaczor w płomieniach! <śmiany> to będzie odlotowa przygoda! Kupujcie bileciki, by oglądać na żywo! <śmiany> Jak wykacza tę planetę! W życiu na to nie pozwolę! No dobra! To... I nie śmiej się, kaczor! Na ratunek ludzkości! Luny Tzu, Sporki i Daffy ratują świat. Nie ma czasu do stracenia. Tylko jeden śmiałek może wykonać za zadanie. Daffy? No nie! Tylko nie kaczor! Wkrótce w kinach.